Jaka jest ulubiona część ciała frontendowca?
Łeb.
Cześć, tu Roman, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Dzisiaj nie bez powodów spotykamy się w tak pięknych okolicznościach przyrody, bo kupiłem gimbala, patrzcie to. Ja biegam, on stoi. No magia, nie? No, yy, generalnie już wiele razy zauważałem, że moje wideo po prostu się trzęsą jak ch... więc stwierdziłem, że muszę coś z tym zrobić, no i kupiłem tego potwora. Yy, jeśli ktoś jest geekiem i chce wiedzieć konkretnie, jaki to jest model, to jest to Moza Aircross się nazywa. Chińczycy to czytają Mozła, nie wiem, jest napisane Moza. W każdym razie długo się wzbraniałem przed posiadaniem gimbala, bo mi się wydawało, że takie wideo, które się trochę trzęsie, jest takie bardziej y, autentyczne, że to jest te, te, takie surowe, takie fajne. Tylko że już w pewnym momencie te moje filmy się tak trzęsły, że po prostu nawet ja na nie nie mogłem patrzeć, więc stwierdziłem, że no trudno, no zainwestuję w to. Ale nie żałuję, bo naprawdę spoko to wszystko wychodzi. Właśnie jesteśmy z Pawłem na spacerze. A ja generalnie dzisiaj chciałem poruszyć taki temat trochę nietypowy na tym kanale, bo zazwyczaj y, wszystkie te treści, które tworzę, są targetowane jakby do ludzi, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z programowaniem, którzy y, szukają dopiero jakichś pierwszych materiałów. A dzisiaj chciałem opowiedzieć, skąd taki mid y, jak ja na przykład czerpię wiedzę, skąd y, bierze jakieś rozwiązania, gdzie znajduje odpowiedzi na swoje pytania i tak dalej. No i z, z racji, że mamy dzisiaj taki spacerowy y, odcinek, to wam właśnie podczas tego spacerku elegancko opowiem, jak to wszystko wygląda po takiej stronie już powiedzmy y, osoby, która pracuje na co dzień z kodem, która y, nie ma za bardzo czasu na oglądanie tutoriali i właśnie to jest chyba taki główny czynnik, który się zmienia. Jak y, zaczyna się pracować już faktycznie z kodem, to bardzo mało czasu jest na oglądanie jakichś filmików. Zazwyczaj to jest tak, że takim pierwszym punktem styku z jakimiś rozwiązaniami jest po prostu dokumentacja. I jak na początku na przykład uczyłem się programowania, to dla mnie to było strasznie skomplikowane czytać dokumentację i rozumieć, co tam jest napisane i, i jakby powtarzać te wszystkie przykłady, które tam są, bo często te przykłady były trochę skomplikowane, trochę za trudne i potrzebowałem jakby kogoś, kto jeszcze na tę wiedzę z dokumentacji dołoży coś od siebie, coś, co sprawi, że te yy, przykłady będą po prostu jeszcze jaśniejsze. I generalnie dla osoby początkującej zawsze mam wrażenie filmik, czy, czy właśnie jakiś dłuższy artykuł pokazujący jakiś przykład będzie łatwiejszy do zrozumienia niż dokumentacja.
Stąd jakby takie duże parcie właśnie wśród osób, które zaczynają, na to, żeby oglądać tutoriale, żeby oglądać kursy. Natomiast w momencie, kiedy jesteśmy już w projekcie i mamy do napisania jakiś kod, to zazwyczaj dość mało czasu mamy na to, żeby jeszcze oglądać jakieś filmy, bo yy, no, materiał wideo wiadomo, że zajmuje więcej czasu do zapoznania się z nim niż jakiś artykuł albo krótki fragment dokumentacji, gdzie po prostu jest napisane czarno na białym, co mamy zrobić. Dobra, koniec szpanowania gimbalem, aż się trochę zgrzałem. To jest ciężkie dosyć. Matko, jak gorąco w łeb. Ania sobie tam idzie z Fawą. Cześć, Ania. Matko, jakie to ciężkie. Słuchajcie, zrobimy tak, bo ja chyba nie jestem wyćwiczony do noszenia takich gimbali. Wrócę do domu, usiądę jak człowiek na krześle i wam opowiem resztę. Dobra, siadamy już w chacie. Odpalam kompa i pokażę wam po prostu, z czego korzystam. Nie ma co tutaj opowiadać, bo łatwiej pokazać wam te strony, żebyście też widzieli, o czym dokładnie mówię. Więc teraz przenosimy się do kompa. Ok, więc tak jak już wam mówiłem na dworze, Frontend Focus to jest mega fajna rzecz, od której można sobie zacząć. Można się tutaj zapisać do tego newslettera i zazwyczaj one są naprawdę bardzo fajne. Można też sobie przejrzeć wszystkie wydania, które były do tej pory, co jest zajebiste, bo no to jest po prostu kopalnia wiedzy. Możecie sobie zobaczyć na przykład How to align things in C S S i jest jakiś o, artykuł o tym, jak można sobie wyrównywać rzeczy w C S S-ie. I tego typu pytania bardzo często się pojawiają. Akurat może to nie jest materiał dla mida, no bo zazwyczaj regular już wie, jak takie rzeczy robić, natomiast jest też naprawdę sporo rzeczy, które nie są tak oczywiste, które są właśnie często jakimiś nowościami i tak dalej, więc warto to spróbować. I tak jak już mówiłem, kursy to może nie jest najbardziej efektywny czasowo sposób nauki, ale też warto pamiętać o tym, że istnieją kursy, które są mega zaawansowane i jednym z takich portali, gdzie mamy takie kursy, jest na przykład Frontend Masters. Ja mega polecam tę stronę.
Fakt, że nie jest najtańsza, ale mam specjalny link, który pozwala na kupowanie taniej ich planu miesięcznego. Nie jest to żaden link polecający z mojej strony, ja za to nic nie dostaję, po prostu mają taki program, że Polacy albo w ogóle ludzie z krajów, gdzie jest trochę niższa siła nabywcza pieniądza, mają po prostu to taniej i wtedy wychodzi piętnaście dolarów taniej. Nie płaci się trzydziestu dziewięciu dolarów, tylko dwadzieścia cztery dolary za miesiąc, więc to jest całkiem spoko też. Link w opisie i wtedy jak odpalacie ten link, no to macie tę zniżkę dla Polaków, <laughs> jakkolwiek to brzmi. I tutaj z tych kursów na Frontend Masters na pewno mogę polecić wszystkie, które są od Willa Sentence'a. To jest po prostu geniusz dydaktyczny dla mnie. Ten koleś wyjaśnił mi więcej JavaScriptu niż jakikolwiek inny y, kurs, czy tutorial, czy artykuł, więc mega go polecam. Jest, ma po prostu świetną metodę dydaktyczną polegającą na tym, że rysuje, jak działa JavaScript na tablicy i odpytuje klasę po kolei, o co tam chodzi w tym JavaScripcie, jak działają funkcje, gdzie się to wszystko zapisuje i tak dalej. Super sprawa. Jeśli ktoś lubi Kyla Simpsona i rozumie to, jak on tłumaczy, to też jest sporo tutaj kursów Kyla Simpsona. I do mnie akurat on nie trafia jakoś szczególnie, ale no jest to tylko moja opinia, po prostu średnio te jego przykłady są dla mnie zrozumiałe. I mamy tutaj naprawdę mnóstwo, mnóstwo fajnych rzeczy. To jest w ogóle genialne. Creative Coding with Canvas and WebGL. Koleś Matt Delos- Delorier, nie wiem, jak to się czyta. <laughs> Nie wiem, czy jest Francuzem nawet, chyba nie. W każdym razie gość prowadzi warsztaty o tym, jak tworzyć tak zwany generative art, czyli sztukę tworzoną za pomocą kodu. Świetna sprawa, naprawdę mega, mega ciekawa rzecz. Ja sobie przerobiłem na, na razie tylko to część dwa D, gdzie on maluje na kanwasie jakieś rzeczy, ale jest też y, część o trzy J S-ie, także mega fajna rzecz. Ja w maju planuję też wypuścić kilka lekcji o trzy J S-ie na moim kanale, także zapraszam. I drugim takim portalem, który warto polecić, jeśli chodzi o bardziej zaawansowane materiały, jest egghead kropka i o. Mega też fajna strona. To, co jest u nich fajne i to jest nawet często gdzieś tam w reklamach od nich podkreślane, że mają tak zwane bite-sized lessons, czyli takie na jednego kęsa. Bardzo krótkie, bardzo fajnie się to ogląda, jak lekcje są takie króciutkie. Ja zresztą w moich kursach na EduWebie robię to samo, że lekcja trwa około siedmiu minut i uważam, że to jest taki optymalny czas dla jednej lekcji. Można jedną rzecz wyjaśnić i właśnie to jest takie, że jedna lekcja odpowiada za jeden jakiś wątek i nie trzeba się rozwlekać, też ludzie tak nie gubią uwagi, kiedy oglądają tego typu kursy. I to tyle, jeśli chodzi o takie płatne platformy z kursami. To są te dwie, które z czystym sumieniem mogę polecić i naprawdę nieraz uratowały mi życie, jeśli chodzi o wyszukiwanie bardziej zaawansowanych treści właśnie w formie wideo, w takiej formie przystępnej, gdzie ktoś krok po kroku tłumaczy. Oczywiście są jeszcze darmowe rzeczy, na przykład kanały na YouTubie.
Swojego polecać nie muszę, no bo skoro tutaj już weszliście i oglądacie ten filmik, no to prawdopodobnie wracacie do mnie dość regularnie. Bardzo mi z tego powodu miło. Natomiast jest jeszcze kilka innych fajnych twórców, których z czystym sumieniem mogę polecić. Z polskiego podwórka mamy na przykład Overmenta. Bardzo fajne, solidne materiały, yy, super przygotowane, także polecam. Mamy jeszcze na przykład już bardziej z takich anglojęzycznych the net ninja, też mega fajne rzeczy. To, co jego charakteryzuje, to, że tworzy takie kursy, powiedzmy, wieloodcinkowe, które przygotowują do korzystania z jakiejś konkretnej technologii, także spoko. No i mamy jeszcze szaleńca z Finlandii, Fun Fun Function, mega, mega, mega fajny koleś. Na przykład ostatnio miał lekcję o tym, jak korzystać z React Hooks i pomagał mu w tym, uwaga, Dan Abramow. No, zazdro na maksa. Może kiedyś mi się też przytrafi taki honor. Dobra, to tyle jeśli chodzi o YouTube. I tak jak już mówiłem podczas spaceru, dokumentacja jest największym przyjacielem każdego programisty, więc z czegokolwiek nie korzystamy, na przykład, nie wiem, teraz będę sobie przypominał three J S a i tak naprawdę jedyne, czego mi potrzeba do tworzenia czegokolwiek w three J S ie, jest ich dokumentacja. Ona jest całkiem spoko napisana, ma jakieś konkretne przykłady, każdy element A P I jest bardzo dokładnie opisany, więc myślę, że w przypadku tej biblioteki z niczym innym nie muszę mieć do czynienia. Jedyne, co jest tutaj problematyczne, to to, że czasami gdzieś wjeżdża jakaś taka bardziej hardkorowa matma, wynikająca właśnie z trygonometrii, z jakichś takich rzeczy. No ale niestety z tym sobie muszę poradzić i, i biorę to na klatę, biorąc pod uwagę, że jestem matematycznym debilem, ale może sobie z tym jakoś poradzę. Więc za każdym razem, kiedy korzystacie z jakiegoś A P I, jakiejś biblioteki, no to pierwszym takim punktem, z którym powinniście mieć kontakt, jest oczywiście dokumentacja. Drugim punktem, jeśli coś nie działa, jeśli coś jest nie w porządku, jest na pewno GitHub i tutaj możecie sobie wejść w Issues i po prostu filtrować po problemie, który Wam się pojawia. Bardzo często też technologie typu three J S czy jakieś inne, wybaczcie w ogóle, że uczepiłem się tego three J S, ale jak już mam go tak na myśli, no to będę Wam go pokazywał. Tu jest na przykład fajnie pokazane, bo często na GitHubie na Issues jest takie coś jak Help Needed, właśnie jako label, który można sobie dokleić do naszego issue, ale jak sobie wejdziemy tutaj, to mamy Help, please use the forum i wtedy wchodzimy na Discourse i tutaj mamy wszystkie pytania dotyczące three J S a. Fajne jest to, że tutaj często siedzą bardzo doświ-, doświadczeni deweloperzy, którzy na przykład kilka lat już pracują w tej technologii, więc problemy, z którymi my się stykamy, pewnie oni mają już dawno za sobą i spoko. O, na przykład ktoś się pyta, czy za pomocą three J S a można produkować sex toys.
Spoko. Pomysł na startup. I ostatnią taką rzeczą, którą chciałem opowiedzieć w tym dość krótkim odcinku, jest jedna z takich najzabawniejszych w sumie dla mnie rzeczy, znaczy zjawisko, które się z tym wiąże, jest dość zabawne, bo często deweloperzy, zwłaszcza którzy, którzy zaczynają, bardzo niechętnie korzystają z tego źródła, a moim zdaniem jest ono, o właśnie dostałem Frontend Focus, ale super. A jest to źródło najbardziej oczywiste, bo często my biblioteki traktujemy jako jakieś takie zamknięte magiczne pudełka, w których coś się dzieje, my tam wsadzamy kod, a wypluwa nam to jakiś yy, po prostu nie wiadomo co, na przykład właśnie jakieś trójwymiarowe rzeczy. Ale jeśli czegoś nie wiemy, jeśli coś działa w dziwny sposób, no to przecież to wszystko jest nadal napisane w JavaScripcie. Akurat y, trzy J S jest napisany w TypeScripcie, ale to niewiele zmienia. Z kontekstu można wyciągnąć, co tam się dzieje w bebechach, więc jeśli sobie wejdziemy w kod źródłowy, to może się to okazać naprawdę bardzo cennym źródłem informacji, jak działa ta biblioteka. Na przykład jeśli sobie odpalimy light, zobaczmy, co tutaj mamy. Przykładowo, jeśli na przykład y, chcemy zrobić coś z intensity i mamy jakiś dziwny błąd wynikający z tego w naszym kodzie, no to możemy zawsze zerknąć sobie, jak to intensity jest podawane do konstruktora light na przykład, co tutaj się z nim dzieje, co się dzieje, jeśli go nie ma i tak dalej. I dla mnie jest to naprawdę bardzo oczywiste źródło informacji. Oczywiście bardzo często tego typu biblioteki są na tyle skomplikowane i na tyle zmodularyzowane, nie wiem, czy można tak to powiedzieć, ale są rozbite na tak malutkie moduły, że często chwilę zajmuje, żeby, zanim się dogrzebiemy do tej konkretnej rzeczy, która nas interesuje. Niemniej, no, czasami, żeby zaoszczędzić sobie nerwów i czasu, to po prostu warto zerknąć do tego typu materiałów. I to na tyle, jeśli chodzi o strony, o źródła, o materiały, z których ja korzystam, kiedy chcę się dowiedzieć czegoś nowego, kiedy mam jakiś problem, kiedy szukam gdzieś odpowiedzi. Dajcie znać, z czego wy korzystacie. Jestem mega ciekaw i może poznam dzięki temu jakieś nowe źródło, może dowiem się czegoś nowego. Także piszcie śmiało w komentarzach, a my widzimy się już w następnym odcinku. Na razie. No magia, kurwa.